Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem. Tak, że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Medytacja nad słowem. Dwie krótkie przypowieści charakteryzują zwięźle przymioty Królestwa Bożego. Jest ono jak ziarnko gorczycy, uważane onegdaj za najmniejsze na ziemi, które rozrasta się w wielką roślinę, dając schronienie ptakom. Jest to obraz niepozornych początków, gdy małe ziarno Bożego Słowa pada w ludzkie serce i przynosi wspaniałe owoce nawrócenia. Królestwo Boże jest też jak zaczyn, czyli drożdże włożone w trzy miary mąki i zakwaszające je w całości. Jest to z kolei obraz siły rozprzestrzeniania się głoszonego Słowa Bożego. Łącznie zatem oba porównania mówią nam o dynamice wzrostu i rozwoju Królestwa Bożego w ludzkich sercach, nawet jeśli początki są mało obiecujące i mizerne. Ten wspaniały wzrost i rozwój daje Bóg, ale rzucenie ziarna Słowa Bożego w glebę ludzkich serc zależy od nas.